Najnowsze ogłoszenie Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, dotyczące nadchodzącej waloryzacji emerytur przyniosło falę ulgi i entuzjazmu wśród emerytów w Polsce. Długo oczekiwane zmiany wchodzą w życie, a miliony świadczeniobiorców zobaczą zauważalny wzrost swoich świadczeń już od marca 2025 roku. Jest to szczególnie istotne w obliczu rosnących kosztów utrzymania oraz inflacji, które stanowią poważne wyzwanie dla seniorów w całym kraju. Potwierdzony wskaźnik waloryzacji na poziomie 5,5% oznacza wyższe miesięczne wypłaty, pozwalające emerytom na utrzymanie standardu życia i lepsze radzenie sobie z codziennymi wydatkami. Rząd przeznaczył około 22,8 miliarda złotych na pokrycie kosztów tej zmiany, zapewniając, że wszyscy uprawnieni świadczeniobiorcy otrzymają należne podwyżki bez opóźnień i komplikacji. W ramach nowych regulacji minimalna emerytura wzrośnie do 1878,91 zł brutto, co oznacza podwyżkę o 97,95 zł. To zwiększenie ma na celu zapewnienie większej stabilności finansowej osobom, które całkowicie polegają na swoich emeryturach. Ponadto osoby pobierające renty z tytułu niezdolności do pracy oraz inne świadczenia społeczne również odczują proporcjonalny wzrost, dzięki czemu wszystkie grupy świadczeniobiorców skorzystają na zmianach. Na przykład najniższa renta z tytułu częściowej niezdolności do pracy wyniesie teraz 1409,18 zł, a różne dodatki, takie jak dodatek pielęgnacyjny, zostaną odpowiednio dostosowane. Choć podwyżki nie są ogromne, stanowią istotny krok w ochronie siły nabywczej emerytów, zapobiegając ich pozostawaniu w tyle w zmieniających się warunkach ekonomicznych. Jednym z kluczowych aspektów tegorocznej waloryzacji jest jej wyłącznie procentowy charakter. W poprzednich latach waloryzacja emerytur często obejmowała gwarantowaną minimalną podwyżkę w wartości nominalnej, co zapewniało osobom o najniższych świadczeniach znaczniejszy wzrost. Tym razem rząd zdecydował się na w pełni proporcjonalną waloryzację, co oznacza, że wszyscy emeryci zobaczą wzrost świadczeń w takim samym tempie 5,5%. Chociaż takie podejście zapewnia sprawiedliwość w ujęciu procentowym, niektórzy krytycy twierdzą, że może ono nie wystarczać osobom z najniższymi emeryturami, ponieważ procentowy wzrost może nie przekładać się na wystarczającą wartość nominalną. Niemniej jednak, przedstawiciele rządu zapewniają, że zmiany mają na celu zbilansowanie stabilności finansów publicznych z koniecznością wsparcia emerytów. Oprócz standardowego wzrostu emerytur, świadczeniobiorcy mogą również liczyć na coroczną 13. emeryturę, która zostanie dostosowana do nowego poziomu minimalnej emerytury. Oznacza to, że każdy emeryt otrzyma dodatkowe świadczenie w wysokości 1878,91 zł brutto, co zapewni dodatkową ulgę finansową.
13. emerytura stała się w ostatnich latach stałym elementem polskiego systemu emerytalnego, oferując seniorom dodatkowe wsparcie na pokrycie nieprzewidzianych wydatków, rachunków medycznych lub po prostu poprawę jakości życia. Pojawiają się również spekulacje dotyczące możliwości wprowadzenia kolejnej 14. emerytury, choć rząd nie potwierdził jeszcze, czy świadczenie to będzie kontynuowane w 2025 roku. Dotychczasowe edycje czternastki były wprowadzane jako środki tymczasowe, mające na celu pomoc seniorom w trudnych warunkach gospodarczych, a ich przyszłość zależy od przyszłych decyzji budżetowych oraz sytuacji ekonomicznej. Szerszy kontekst tej podwyżki emerytur jest nie do przecenienia. Polska, podobnie jak wiele innych krajów, zmaga się z presją inflacyjną, która znacznie wpływa na koszt podstawowych towarów i usług. Dla emerytów, którzy często polegają na stałych dochodach, wahania gospodarcze mogą stanowić poważne wyzwanie. Rosnące ceny energii, żywności i opieki zdrowotnej sprawiają, że nawet niewielkie podwyżki emerytur mogą mieć istotne znaczenie. Waloryzacja na poziomie 5,5%, choć umiarkowana, ma na celu złagodzenie tych wyzwań i zapewnienie, że emeryci nie doświadczą spadku swojej realnej siły nabywczej. Eksperci jednak ostrzegają, że konieczna jest dalsza czujność, aby przyszłe dostosowania emerytur nadążały za rzeczywistymi wskaźnikami inflacji. Poza samymi liczbami, ogłoszenie waloryzacji emerytur wywołało szerszą dyskusję na temat długoterminowej stabilności polskiego systemu emerytalnego. W obliczu starzejącego się społeczeństwa i rosnącej średniej długości życia, obciążenie finansowe funduszu emerytalnego stale rośnie. Decydenci stoją przed trudnym zadaniem znalezienia równowagi między bieżącymi potrzebami emerytów a długofalową stabilnością systemu. Trwają rozmowy na temat możliwych reform emerytalnych, obejmujących zmiany wieku emerytalnego, wysokości składek oraz alternatywnych źródeł finansowania. Chociaż obecna waloryzacja jest krokiem w dobrą stronę, wielu ekspertów podkreśla konieczność przeprowadzenia kompleksowych reform, które zabezpieczą przyszłe świadczenia dla kolejnych pokoleń. Społeczna reakcja na wzrost emerytur jest mieszana. Wielu emerytów cieszy się z każdej podwyżki świadczeń, jednak niektórzy uważają, że obecna waloryzacja nie rozwiązuje ich problemów finansowych. Organizacje reprezentujące seniorów domagają się wyższych wskaźników waloryzacji, które lepiej odzwierciedlałyby rzeczywisty wzrost kosztów życia. Dodatkowo, część emerytów wyraża obawy dotyczące terminowości wypłat oraz przyszłych zmian w systemie. Rząd zapewnia o swoim zaangażowaniu w stabilność systemu emerytalnego i wsparcie dla seniorów, jednak debata na temat adekwatności i sprawiedliwości świadczeń wciąż trwa.
Osoby zastanawiające się, jak podwyżka emerytury wpłynie na ich sytuację finansową, mogą stosunkowo łatwo obliczyć nową kwotę świadczenia. Podwyżka o 5,5% dotyczy kwoty brutto emerytury, co oznacza, że każdy emeryt może obliczyć swoje nowe świadczenie, mnożąc jego obecną wysokość przez 1,55. Jednak należy pamiętać, że nadal obowiązują potrącenia, takie jak składki na ubezpieczenie zdrowotne i podatki, co może wpłynąć na ostateczną kwotę netto. Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, przekaże emerytom oficjalne informacje o nowych kwotach świadczeń i wszelkich związanych z nimi zmianach. W miarę zbliżania się terminu wdrożenia eksperci finansowi zachęcają seniorów do analizy swoich budżetów i odpowiedniego planowania, aby jak najlepiej wykorzystać wzrost świadczeń. W nadchodzących miesiącach temat waloryzacji emerytur pozostanie kluczowym zagadnieniem w debatach politycznych i ekonomicznych. W kontekście zbliżających się wyborów parlamentarnych polityka emerytalna prawdopodobnie stanie się jednym z głównych tematów kampanii wyborczych, ponieważ partie polityczne będą starały się zdobyć poparcie rosnącej grupy seniorów. Propozycje dotyczące dalszych podwyżek emerytur, rozszerzenia świadczeń socjalnych oraz możliwych reform będą poddawane szczegółowej analizie zarówno przez emerytów, jak i decydentów. Sposób, w jaki rząd poradzi sobie z kwestią emerytur, może mieć istotny wpływ na opinię publiczną i preferencje wyborcze w nadchodzącym cyklu wyborczym. Na ten moment potwierdzona podwyżka emerytur o 5,5% przynosi pewną ulgę i stabilność dla polskich seniorów. Choć nadal istnieją wyzwania, najnowsza waloryzacja świadczy o tym, że rząd dostrzega problemy finansowe emerytów i podejmuje działania w celu ich złagodzenia. Czy przyszłe podwyżki będą wystarczające, aby nadążyć za inflacją i zmieniającą się sytuacją gospodarczą, pozostaje kwestią otwartą. Jednak na razie emeryci mogą oczekiwać niewielkiego wzrostu swoich świadczeń już od marca 2025 roku. W miarę trwania dyskusji nad polityką emerytalną jedno jest pewne, dobro seniorów pozostanie kluczowym zagadnieniem kształtującym politykę gospodarczą i społeczną kraju w nadchodzących latach.